Cześć wszystkim w imieniu całej ekipy CB163 oraz swoim. Zapraszam Was na dwa sobotnie treningi. O 9:30 workoucik sylwestrowy dla klubowiczy oraz o godzinie 11:00 trening Parents and Kids dla rodziców z dzieciakami. Specjalnie na tą okazję zaprosiliśmy dla Was specjalnego gościa, który poprowadzi dla Was ten trening. Specjalnego gościa, który poprowadzi dla Was ten trening. Szczepan, chodź do nas. Szczepanek. Szczepan. Szczepan, chodź. Przepraszam. Okej. Cześć. Zapraszam Was w sobotę, tak jak mówił Dawid, na dwa treningi. 9:30, 11:00 w rytmie disco. Obiecuję wysoki poziom kultury fizycznej. <laughs> Do zobaczenia. Szczepan, ja.